Czy zastanawiałaś się kiedyś, czemu do dzisiaj ludzie intuicyjnie nie witają się przez próg, ani na nim nie siadają? Skąd wzięła się tradycja, by po zaślubinach pan młody przenosił pannę młodą przez próg domu? Wydaje się romantycznym gestem, symbolem nowego początku, ale jego korzenie sięgają głęboko w dawne wierzenia, w których próg był mistyczną granicą światów. U Słowian, Celtów i w innych starożytnych kulturach próg pełnił rolę ochronną, magiczną, a nawet symboliczną. To miejsce, gdzie łączyło się to, co znane, z tym, co nieznane. Dziś ten zwyczaj jest traktowany jako element weselnej zabawy, jednak dawniej jego znaczenie było o wiele bardziej poważne. Miał chronić pannę młodą przed złymi duchami, klątwami i pechem. Zatem, czy przenoszenie panny młodej przez próg to magiczna ochrona, czy zapomniany rytuał? Gotowa na odkrycie tego, co powielamy, choć nie znamy? Próg w tradycjach ludowych nie był zwyczajnym elementem domu. Był uważany za symboliczną granicę, linię oddzielającą świat ludzi od świata duchów. Wierzono, że właśnie na progu mogą czaić się niewidzialne siły, które mają moc wpływania na losy domowników. Dlatego traktowano go ze szczególnym szacunkiem i ostrożnością. Progi domów, świątyń i miejsc kultu od wieków odgrywały szczególną rolę w duchowości i magii różnych kultur. Nie były tylko elementem architektonicznym, ale stanowiły granicę między tym, co znane, a tym, co nieznane, między światem ludzi a zaświatami, między profanum a sacrum. Słowianie, Celtowie i inne ludy otaczały próg szczególną czcią, traktując go jako miejsce przejścia, próbę dla duszy oraz potężny punkt ochronny. Od pradawnych czasów ludzie zdawali sobie sprawę, że każda granica niesie w sobie moc. Progi domów były uważane za miejsca, w których koncentruje się energia, zarówno ta, która wprowadza błogosławieństwo, jak i ta, która może przynieść nieszczęście. Wierzono, że niektóre istoty, zarówno ludzkie, jak i nadprzyrodzone, nie mogą przekroczyć progu bez zaproszenia, dlatego odgrywał on rolę magicznej bariery. U Słowian mówiło się, że próg to linia między światem żywych a światem duchów. Często nie wolno było na nim siadać, aby nie zaburzyć równowagi między tymi wymiarami. Podobne przekonanie mieli Celtowie. Próg był miejscem, w którym łatwiej było dostrzec cienie zmarłych lub otrzymać wizję z innego świata. W różnych kulturach wierzono, że próg należy odpowiednio zabezpieczyć, aby nie wpuścić do domu złych mocy. U Słowian i Celtów popularne było posypywanie progu solą lub popiołem. Miało to odstraszać złe duchy i neutralizować negatywną energię. Praktykowano także umieszczanie pod progiem żelaza, na przykład gwoździ czy podkowy.
Bo żelazo było uważane za metal ochronny, odpędzający siły ciemności. Wieszano nad drzwiami zioła i rośliny ochronne, najczęściej bylice i dziurawiec, a nawet czosnek, co miało chronić domowników przed złym okiem. Częstą praktyką było też dotykanie progu przed wejściem do domu. Gest ten miał znaczenie rytualne i magiczne, podkreślając szacunek dla progu jako granicy światów. Przekroczenie progu symbolizowało wejście w nowy etap życia. W wielu kulturach przestrzegano zasad dotyczących przekraczania progu. Nie witano się nad progiem, aby nie zakłócać równowagi między światami. Nie siadano na progu, ponieważ można było utknąć pomiędzy światami. Nie stawiano stóp na progu w czasie przeprowadzki, aby nie zabrać ze sobą pecha. Z tego powodu pierwsze wejście panny młodej do nowego domu było momentem krytycznym. Jeśli zrobiłaby to niewłaściwie, mogła przynieść nieszczęście całej rodzinie. Przenoszenie przez próg było też traktowane jako ochrona przed duchami. W dawnych tradycjach, zwłaszcza u Słowian, wierzono, że panna młoda w dniu ślubu jest szczególnie podatna na wpływy nadprzyrodzone. Dlaczego? Panna młoda zmieniała swój status. Przechodziła z domu rodziców do domu męża, co czyniło ją podatną na działanie złych duchów. Była obiektem zazdrości. Uroczystości weselne miały przyciągać nie tylko żywych, ale i zmarłych, którzy mogli zakłócić jej szczęście. Jej aura była otwarta. Wszelkie energie pozytywne i negatywne miały do niej dostęp, dlatego potrzebowała ochrony. Aby duchy nie mogły zawładnąć nową gospodynią domu, nie pozwalano jej dotknąć progu własnymi stopami. Pan młody jako jej opiekun i obrońca miał przenieść ją przez próg, zabezpieczając ją w ten sposób przed złymi mocami. Jakie były magiczne i rytualne znaczenie przenoszenia przez próg? U Słowian panna młoda była uważana za osobę między światami, dlatego przeprowadzenie jej przez próg miało symboliczne znaczenie rytualne. Często szeptano wtedy błogosławieństwa lub rzucano ziarna, by zapewnić płodność i obfitość. U Rzymian wierzono, że duchy domowe mogą być wrogie wobec nowej osoby w domu. Aby uniknąć konfliktu, panna młoda nie mogła wejść sama. Musiała zostać przeniesiona, aby uniknąć gniewu duchów. W kulturze celtyckiej próg był miejscem, gdzie najłatwiej było wejść w kontakt z zaświatami. Niektóre panny młode nosiły amulety ochronne, a przechodząc przez próg wypowiadano zaklęcia, by odpędzić niepożądane moce. W Europie Zachodniej pan młody przenosił pannę młodą przez próg, także po to, by pokazać swoją siłę i dominację, jako znak, że teraz to on jest odpowiedzialny za jej bezpieczeństwo i los.
Co jeszcze robiono, aby chronić młodą parę? W niektórych regionach słowiańszczyzny na progu zapalano świece lub ognisko, aby spalić wszelkie negatywne energie. Stosowano zioła ochronne, bylica, dziurawiec, czosnek. Te rośliny były układane wokół progu, aby odpędzać złe moce. Czasem panna młoda dotykała progu chlebem, co miało zapewnić domowi dostatek. W wielu kulturach odbywały się rytuały inicjacyjne, które wiązały się z przechodzeniem przez symboliczne bramy lub progi. Próg pełnił też ważną rolę przy narodzinach. Nie wolno było odkładać noworodka na próg, aby nie zaburzyć jego połączenia ze światem. Podobnie było przy rytuałach odejścia, kiedy to ciało zmarłego wynoszono przez specjalnie otworzone drzwi lub okno, a nie przez główne wejście, aby jego duch nie wrócił do domu. Wierzono, że przy progu zamieszkują istoty duchowe, strażnicy domu i domostwa. U Słowian był to domowik, który pilnował harmonii, ale mógł także karać tych, którzy nie szanowali progu. Jeśli ktoś bowiem przekraczał próg z gniewem, mógł wnieść do domu złą energię, co mogło spowodować kłótnie lub nieszczęścia. Celtowie natomiast wierzyli w duchy zwane fae, które mogły ukrywać się w progach domów, bramach czy mostach. Ich obecność mogła przynosić zarówno ochronę, jak i chaos, jeśli ktoś naruszył starodawne zasady przechodzenia przez granice. Progi domów były również miejscem praktyk magicznych i wróżebnych. Niektóre kobiety przed zmrokiem kładły na progu specjalne runy lub symbole ochronne, aby nie wpuścić złych duchów. Dziewczyny stawały na progu o północy i nasłuchiwały pierwszego dźwięku. Miał on zwiastować ich przyszłość. Z kolei rzucanie zaklęcia na próg mogło sprawić, że domownicy popadali w konflikty lub tracili siły. Choć współcześnie przenoszenie panny młodej przez próg traktowane jest jako romantyczny gest, warto wiedzieć, że kryje się za nim głęboka symbolika. Możesz wykorzystać ten moment, aby wprowadzić do swojego życia odrobinę starożytnej magii. Pomyśl o swojej intencji. Co chcesz wnieść do nowego domu? Możesz szepnąć swoją intencję, gdy twój partner przenosi cię przez próg. Zaplanuj rytuał oczyszczenia. Możesz posypać próg solą, zapalić świecę lub użyć ziół ochronnych przed wejściem do nowego domu. Wchodź do domu zawsze z pozytywną energią. Nie kłóć się przy drzwiach i nie witaj się nad progiem. Tradycja przenoszenia panny młodej przez próg nie jest tylko weselną zabawą. To rytuał ochronny, który ma głębokie korzenie w dawnych wierzeniach. Próg to granica światów, a panna młoda jako nowa członkini domu musi zostać przez nią przeprowadzona w bezpieczny sposób. Dawniej wierzono, że jeśli panna młoda sama przekroczy próg, może narazić się na złe moce, gniew duchów domowych lub nieszczęście w małżeństwie.
Czy to tylko przesąd? A może starożytna wiedza, którą warto docenić? Współczesne domy rzadko traktują próg jako coś więcej niż zwykły element konstrukcyjny, ale wciąż możemy odnaleźć ślady dawnych wierzeń. Ludzie intuicyjnie nie witają się przez próg, nie odkładają ważnych przedmiotów w jego obrębie i często zawieszają nad drzwiami ochronne symbole, takie jak podkowy, zioła czy amulety. Próg to więcej niż wejście do domu. To granica światów, miejsce ochrony i symbol przejścia. Słowianie, Celtowie i inne dawne kultury traktowały go z wielkim szacunkiem, wiedząc, że jego energia może zarówno chronić, jak i sprowadzać nieszczęście. Dziś możemy świadomie przywrócić tę wiedzę, korzystając z praktyk ochronnych i pielęgnując szacunek dla tej niezwykłej granicy między światami. Może następnym razem, gdy przekroczysz próg, pomyślisz o tym, co ze sobą wnosisz? Podziel się tym filmem z każdym, który może go potrzebować. Udostępnij, daj lajka, zasubskrybuj.